Siemanko, z tej strony jakub 643 i ściszę, byście mogli mnie słyszeć. Bo to chodzi, żebyście mogli mnie słyszeć. No i gramy w grę Angry Birds Epic. Jakbyście słyszeli, ale chyba nie słyszycie, ale i tak wam powiem. Oglądam sobie Vito i Bella. Takie kosmiczne Lucky Bloki. Więc też to oglądam, mój kolega też ogląda, lubi to oglądać. I mi nic to nie przeszkadza. Mi to nic nie przeszkadza, że on ogląda. Więc teraz mi kupimy o tu. Mam nadzieję, że to będzie coś tęczowego, ale nie jest. To jest pewnie to, co wtedy miałem skraftować, ale teraz mam taką broń. Nie wiedziałem, że lepszy papierowy niż taki drewniany. Tylko że to jest taki miecz papierowy. No, gram sobie. Już sobie pograłem bardzo dużo. Fajna gierka. Fajna, że warto w nią grać. To jest taka gierka, o której nie można się odkleić. O nie. Zobaczymy sobie, ciekawe co wyleci nam ze skrzynki. Bo jeśli kupię coś, to mi pomoże wygrać, to na pewno wygram. No. Ciekawe co będzie mieć w skrzynce. A. O. To tu jeszcze to robi? O, samuraj i druid. Kupuję samuraja. Jakie fajne. Jeszcze tu można. Chciałem tam, ale tu już kupiłem. No. No tutaj sobie teraz go przybierzemy na samuraja. Tu są jeszcze upgrade'y. Dobra. Tu upgrades. Ciekawe jakie tu są upgrade'y. A, takie. A tu upgrade'y jakieś? A, takie. No takie normalne.
O, najlepsze bronie, jakie mogę mieć. A tu zobaczymy, co ten ptak tu ma. A co tu jest? A, chcesz, bym z nim zawalczył. Tylko że to zrobimy w poniedziałek. To jest na Monday. No. Teraz zobaczymy, jak tutaj sobie powalczymy. Mam nadzieję, że będzie więcej. A, muszę to założyć mu. Co? A. No chyba to jest najlepszy skład, jaki mogę mieć. Może wygram, może nie, ale warto zagrać sobie. Samuraj tu jest. Samuraj z papierem, to jak mu nie przypada. Ale tak jest, więc tak mam. O nie, to jest banana, nie dasz jej. Nieładnie ty. Ty, złoczyńco, nieładnie bić kobiet. No. No wszystko, okej. Co? Jaki on ma atak? 348. Jaki on ma atak? No. Dobra. No to. To tu zniszczyło. I tak. Teraz mamy szansę go pokonać, więc nie zaatakuje. No. Teraz może na pewno nie zaatakować mnie, ale jest szansa, że też i mnie zaatakuje. Mam nadzieję. No nie zaatakuje. Trzeba go na początek pokonać, a później. Tylko że Matyldę już straciłem i szkoda. A ty już przywołał swojego wielkoluda. Nie na mojej zmianie. Jeśli dokładniej, to sami już ostatnia walka. Z najgorszymi. No tu bomba, leć. Dobra, z tym więcej zadaję. Teraz na tego idziesz. Kolejny idzie na tego. No. No nie. Teraz będę musiał. Oś ty.
Teraz wzmocni się atak. No. Ale zobaczcie, jaki on ma damage. Dobrze. Mam tu jakieś do popicia? Nie mam. No mam zwiększony atak. O nie. Ten teraz cały czas będzie mógł mu dodawać życia. A ile temu będzie dodawał? 144, a zadał 92. No. Tylko żebyś mocno nie zaatakował. Tylko bomba. Oni chyba są głupi. Mam walczyć tylko bombą. On nie ma przecież żadnego schowania przecież. Nie mam szans. Przecież on cały czas będzie się uleczał. No, ten na bank mnie pokona. 348, mam mnie na hita. Zobaczę relief. A serio tutaj nie ma filmika. No niestety. Niestety nie udało mi się wygrać. Dostałem tylko dwa marne. No, teraz pójdziemy sobie do drugiej gierki, którą będziemy teraz grali. A ta druga gierka nazywa się. Nawet tutaj pomyślmy jaką. By tutaj. Zagramy sobie. O, Rajda. Rajda sobie pogramy. Był tylko jeden odcinek z nim, z czterema innoma grami. Nie, z trzema innymi grami. Więc sobie pogramy w Raid Shadow Legends. Zatrzymam, żebyście nie musieli. No już jestem w grze. To jest taka fajna gierka. Był taki odcinek i też było pokazane, czemu zainstalowałem sobie tą gierkę. Więc jakbyście zadawali to pytanie, to obejrzyjcie sobie jakiś mój odcinek inny.
Mam nadzieję, że ktoś mnie będzie subskrybował.
Sam myślałem, że się nie uda.
Kto grał w tą gierkę, to niech napisze komentarz i da suba.
Nie, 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 nie.
Będę bardzo szczęśliwy, że ktoś jeszcze tak gra w tą gierkę. Jakby co, jeszcze to nigdy nie grałem. Nie oglądałem, jak ktoś to gra, tylko widziałem filmik.
Dobra, teraz
Ciekawe, o co tu chodzi. A, tu Dark Elvis.
jak ja wyglądam?
A, że mam dwie postacie.
Tutaj, bo to będzie łatwe. Dobra, pyk, mamy to, okej.
A tak.
Jak tam Bella? Dobrze ci idzie teraz? Dobrze.
Ale o co ci tu chodzi?
Bo ja idę tutaj. Ja nie będę tam, gdzie Bella, bo ona jest niebezpieczna. Dobra. I teraz, o, tutaj można łatwo sobie stanąć.
No, też mam i ją.
O, siema villagerowie, uciekajcie stąd!
Ale po co mi?
Nie, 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 nie. Nie, widzisz?
No nie wiem, po co ty musiałem zaglądać.
Dobra, uwaga, ściana, jest! Udało mi się przeskoczyć. O nie, jak tam zrobić? Ej, tutaj, tutaj, dawaj.
To są takie Skywarsy.
Udało mi się. O nie.
A to są orki.
O nie, o nie, dawaj Wito, wszystko. Gdzie, gdzie, gdzie?
Są takie orki. Uncommon, Common, Rare, Epic, Legendary.
Taki dziwny.
A Legendary są najlepsze. Banner Lords, Legendary, Epic, Rare, Common, Uncommon, Common.
Uwaga, zaraz Weź mu jestem go! Ła, ła!
No, widzimy, a tu Champions.
Dobrze, że Bella
To jest Champions. A, buty.
O nie, ale ty się nie zmieściłaś, Bella, ja to widziałem na
Tego będziemy na razie tylko... O, czterogwiazdkowy equip.
powiedzieć. Dobra. No bo myślałem, że to widzisz, Bella. Dobra, udało ci się przeskoczyć.
No, a sobie tutaj zobaczymy Free Rewards Help.
Game over! Vito znowu wygrał, ale super, Bella. No jak ja oszukuję?
No, teraz idziemy do Championsa.
Kolejny poziom możemy sobie włączyć. Letters and Numbers albo
Zrobię sobie taką tarczę.
Będę zaraz próbować.
Equip.
Nie wiem, o co chodzi, spróbujmy to.
A teraz
I może zrobimy sobie, nie, Last Man Standing bardzo to odradzę tak naprawdę.
pójdziemy sobie do niej, bo ona nic nie ma.
Wiesz, to nie dla ciebie, spadniesz i przegrasz. I będzie wtedy lipa.
Będziemy jej mogli dodać.
Kolejna rozrywka, Wacky Walls, nie wiem, co będzie, więc zobaczymy, to jest coś mega ciekawego.
No, to jest wszystko za pieniądze. Tu Kaman za 500. Nie, Saman. Ciekawe, jak myślicie, co będzie? Myślę, że coś nowego, jakiś legendarny. O!
Ściana jakaś.
Ankaman.
Nie udało mi się, skakiwałem!
Taki gość. Taki gość. Ma takie i ma miecze takie.
Gdzie, gdzie, gdzie? Dawaj, dawaj do głowę. O nie! Ja mam też jedno.
O, legendary. Za 100 będę mógł. Tak.
Ale zaraz przegrasz, dobra, mi się to uda. Uwaga.
Tu. A.
Co zgapiasz? <laughs> Bella 4. Dobra, uwaga.
Chodź. To nie tu.
Mi się udało. Nie! Dlaczego?
Rolling the dice, uwaga. Plug your ears!
13 ja mogę tylko tego.
Nie, nie, strasznie. Bella, przestań. Dobra, udało mi się.
No.
Jest! Dobra, dobra, super, super, dobra. Vito, 1.
Ci tutaj tylko mogę czasami. A tu unlock coś.
Bella, ile dostałaś? Dobra, dobra, tak, Dobra.
Unlock. Mam 485. Nie, tyle mi brakuje.
Okej, tutaj uwaga. Pyk, jest, udało mi się.
Climb. Nawet nie wiem, co to jest.
Teraz dobrze idzie.
Za obrazki napiszcie w komentarzu, jeśli wiecie.
Cicho, nie, nie, nie,
To jest Sacred Order.
nie, nie, nie.
To jest Ankaman. Jakiego mam.
I udało ci się?
Takiego zimnego. Który jedyny przeżył w zimnie.
Wcześniej.
Pewnie.
Oszuście jeden mały. Dobra.
Zrobimy teraz sobie walkę. Campaign.
Nie, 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 nie. Nie, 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 musisz przegrać, Bella. Dobra, uwaga.
No, pewnie będziemy mogli tego wygrać.
Reproduction?
I tą książkę, jak wiecie. Teraz stage trzeci.
Kierbany, ła!
A tu jest kilka stage'y. A 7 tu akurat.
Serio? Nie, znowu spadłem, ale mam 18 już.
No. Ale wypróbujemy sobie tego.
Udało. Okej, dobra,
Bo nim jeszcze nie walczyłem. Zagramy sobie nim, jak widzieliście, dopiero go dostałem.
spadnij, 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 nie! Ty oszuście jeden.
No.
O nie, spadłem! Nie, dawaj tylko.
No niestety, dobra.
11, już 11, 20 już ma.
Zrobimy sobie ciebie na tego.
Sekund czasu. Oj!
Poisonka.
Pani Bella!
A teraz tego.
Niewidzialnie, patrzcie na to! Ale fajne. No na pewno.
To jest coś takiego widocznie.
Jest, udało mi się, dobra.
A, coś takiego.
To jest trudne, ale da się to zrobić. Ty.
No niestety, pokonałem ich najłatwiejszym atakiem.
Jest, udało mi się. Dobra, dobra.
No, z takimi już walczyłem. Lodowy łuk. Podwójny lodowy łuk. Zwiększył atak. No niestety.
Dobra, Bella, ja myślę, że... No właśnie. Zróbmy sobie last man standing, Bella.
Tutaj sobie teraz to zrobimy.
Letters number.
Nawet on jest słaby.
Dobra, i startujemy. Bella, teraz jest last man i nie można spaść.
Jak na to. Taki ja mam tu tego rycerza.
Zobaczymy, kto to wygra. Uwaga, startujemy.
No.
Co ty, Bella, zrobiłaś? Przestań. No chyba, myślę, że ona się śmiała.
No niestety. Tym rycerzem walczyć nie będę.
Teraz, Bella, jest last man standing, więc uważaj, bo to może być trudne.
Ale takim atakiem... O, mi zadał.
No patrz, teraz jest lawa jeszcze od razu do lawy.
A mają obronę, czyli tarczę.
Dobra, uwaga, nie, nie przeszkadzaj mi.
Dobra, udało się. O!
No niestety.
Bella, widzę to.
Słaby.
Udało się, uwaga. Ej, ej, nie, co ty robisz?
O, tego pokonałem. On mi też pokonał.
To wiesz, nie?
Ci walka sam na sam najdokładniej.
Nie to wygrał. Nie, się nie Dobra, jeszcze raz spawn.
Ten nawet mnie nie pokona. Nie ma szans.
Jeszcze raz, bo to było dosyć trudne, ale to ładnie to było akurat.
Dajemy trutkę.
Bardzo fajne, mi się to bardzo podobało.
No fajny atak końcowy u mnie tylko ten zginął, ale tu level
Także bardzo dużo lajków myślę zostawić. Bardzo dużo lajków zostawcie.
up.
Dobra, lecimy dalej jeszcze raz.
Tu tego, tego nie.
Myślę, że to będzie spoczko. Uwaga.
Ten ma drugi.
Super, the world.
No. O, tu mam.
Drama. Last man standing.
Tu, okej.
3, 2, 1.
Teraz wyjdziemy sobie.
Nie tak tutaj. Serio. Może.
O, mogłem Bastion.
Przestań, Bella.
Stage taki.
Nie przeszkadzaj. Dobra, okej, na F5.
Dobra, wyjdziemy sobie.
No, na pewno.
Jeszcze wyjdziemy, bo tu mamy jedną rzecz.
Ale to, no to właśnie fajne.
Tu.
Żeby się pokazać.
Tylko możemy jeden, bo trzeba takie pozdobywać.
Dawaj, dawaj. Dobra, okej.
Niech będzie rar jakiś.
To moje miejsce.
O, to jest ten Pikeman.
O jest.
Czy on go właśnie dostałem?
Bella, uciekaj, spadaj stąd.
Pikemana. On jest najsłabszy, przecież każdy z nim wygra.
O nie, to jest ta trudna ściana. Nie potrafię jej!
Indeks. A, to jest u banner Lordsów. Ale to jest u Kamanów.
Ale jak ty to Bella przeskoczyłaś?
Myślałem, że będzie jakiś Uncommon albo Rare.
Nie, bo F5 jest łatwiej tym innym, dobra.
Ale Kaman...
<laughs> Dobra, jeszcze raz to lecimy, bo to jest bardzo fajne.
Słabo.
Chociaż żeby do jednego tego zadania jakiegoś zostać, bo tam wtedy fajne zadania są.
Ej, referral program.
Dobra, ja teraz też na tym zwykłym F5, myślę, że teraz mi pójdzie lepiej. No Bella, przestań!
Tu.
Tam to jest trudna ściana do przeskoczenia. A ty masz jumping E w ogóle?
Dobrze.
Weź załóż na E.
Jeśli tu jakiś link tutaj. Get referral.
E włącz! Udało mi się. E włącz! Włącz E.
Dobrze. Zrobimy ten pierwszy link.
O,
To zostanie i tak to samo.
teraz nie wiem dlaczego. <laughs> Jest! Dobra, spadnij, spadnij, spadnij!
Dobra.
Nie! Dlaczego nie spadłaś?
Przez Facebooka. No.
To bardzo dobrze, tepaj się.
Zrobimy się to, wtedy dostaniemy tego i tamtego.
Ręce, nie pilnuj tego.
No, za chwilę. Wyjdę z tego, skończę nagrywanie. Przybiorę się. Jeszcze pionie. Get hair. Napisz coś. Nie.
Dobra. Bo nie dam to chyba dostać. Ale nie dostałem, na to mnie nie obchodzi, czy dostanę, czy nie. A unlock my, że to wtedy będę dostał takie diamenciki. Indeks. A tu co? No wiem, że on tu jest. Ma level 65 gwiazdek. Tylko że ten najwięcej HP, a tu atak. O, ten fajnie wygląda nawet. Raglin. Dobra, poczekajcie. Dobra, jestem dalej. Musiałem sobie włączyć coś.
Zaczyna się od pełnego cennych składników odżywczych mleka.
Pogramy sobie mapkę tutaj ostatnio.
Witajcie, witajcie w najstraszniejszej mapie do Minecrafta.
No.
Witajcie na mapce.
Zrobimy sobie stage czwarty. Zakaz tego. Weźmiemy sobie ją.
I proszę bardzo, to jest autor Pato Man. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, aby znaleźć autora i aby pobrać mapkę, więc zapraszam.
No i gramy sobie, ona jest lepsza od tamtego.
Tutaj są zasady, które wszystkie już ustawiłem. Ważne to
O, ja go miałem na hita.
Tutaj jest, jak autor wypowiada się na swój temat.
No.
No i słuchajcie, autor stworzył już kilka mapek.
Szok, co to znaczy, sam nie wiem. Ona jest pochłonięta w coś.
No i tutaj są chyba wszystkie
Tak, on jest na hita. Przecież, o, teraz ci.
którego również serdecznie No cóż, ciśniemy w takim razie.
Robimy to.
Pamiętajcie o zostawieniu łapencji bo to będzie naprawdę niezła jazda.
Tu. No. Lodzik sobie.
Nie możemy, okej, ciśniemy w takim
Lodziku sobie posmakowałeś? Świetnie. Bo teraz zginiesz, bo posmakowałeś naszych lodów specjalnych.
Kozackie.
No ten poisonek. Ona jest widocznie jakaś za dobra, że ona nie odczuwa na takie ataki. Że ona mało dostaje.
Piękna mapka się zapowiada, słuchajcie. Jest oceanem nocny,
No. Może, tylko że ona może sobie odwzorować życie ci, zobacz sobie. No. Czy...
Właśnie
Spróbuję to jej zrobić.
to nie umie tych mapek, albo się po prostu boi, że zachęcam do oglądania tego materiału.
To jest, marnuje troszeczkę życia. Ej, to jest z loda jej dam. No i wygraliśmy. No za chwilę się z wami pożegnam. O, Nef Champion. Crusader.
Nic się nie dzieje jak na razie, to jest mega
The Secret Order. Takie ma ataki.
ale nie muszę przyznać.
A ma level 4. U kogoś. O, tegoś podwyższył. Fajnie.
Dobra, gdzieś jesteśmy.
To i to.
Jesteśmy gdzieś zakopani.
Chodź.
Mamy jakieś krzesło.
U, mogę trzech.
What? Dobra, idziemy.
To będzie ten.
Idziemy, idziemy. Specjalnie włączyłem ciekawe shadery.
Nie ten.
No żeby to fajnie wyglądało.
Ten.
Basement, piwnica.
Ten.
Nice.
I ten. No, zrobimy sobie jeszcze jeden.
Tak wyglądać.
Bo to jest fajne. Gierka.
Wow.
Będę ją coraz częściej chyba nagrywał. Okej.
Uwaga. Okej, możemy tu wejść?
A niech użyję coś takiego.
Dalej, w takim razie.
Tu.
Dobra, to przypomina ze schodów jakiś.
O, tutaj pokonany.
Dobra, tu jest jakaś skrzynka.
No. Ich jest dwóch, to wtedy tutaj dwie turki.
Okej.
O, ten jest dobry na tego dziada widocznie.
Tutaj nic nie ma.
Teraz tak widziałem. A na nich jesteś?
Okej, idziemy dalej. Mamy jakąś kartkę.
Zobaczmy.
<laughs> To się wyleci, zobaczycie.
Poisonek.
Na bank.
Lodowe strzały.
Okej, dobra, to idziemy dalej.
No, ten zginie przecież.
Okej, dobra, idziemy dalej. Fajnie to jest zrobione, naprawdę nieźle. Podoba mi się ten cały escape.
No.
Tutaj lampki, to jest wszystko zabite kratami.
To jest taka fajna mapa.
No, kwiat.
To jest fajne granie.
Dobra, idziemy dalej. Wow, nie boję się tych jumpscare'ów, nie? Które tutaj będą na bank. No nie, tutaj nie możemy wyjść. Ale chyba idziemy w kółko, tak mi się wydaje. A nie, to już jest coś innego.
O, tutaj już akurat.
Nie, basement.
Tutaj idzie na tych trzech. Dobra.
Okej.
Tego na pójdzie na początek.
No to jest wiecie, jak tu nic nie będzie, to się wracamy. Nie. Wow.
Dobra. Dlatego będzie to najlepszy.
Co to było? Coś pękło.
No, ty nie wygrasz z nami. Myślisz, że z nami wygra?
Cześć, ziomek.
No dobra. Strzelam w ciebie, a ty jesteś na hita. No. Fajna gierka. O, zbrojka. Wchodzimy do Championsów.
Wow, jak on miał twarz, to był jak villager jakiś.
No.
Ten. Equip. I ten. Equip.
Coś mi się nie podoba.
Skills. Aura ma taką. Nic tu nie ma takiego.
Okej, lubi się odwracać, bo tak wiecie, to jest
A to jest unlock, ale to pewnie będzie później. Później będzie coś takiego.
Tak czemu skoczę, jak skoczę, to tak jakbym łamał sobie kości.
No, artefakt. Czy tutaj widać jej zadek? A, okej. A kończymy ten odcinek i będziemy jutro grali dalej. No to nara.